Nie musisz mówić. Wystarczy, że napiszesz. Kultowy komunikator w nowej odsłonie.
Siemandereczko, z tej strony Snake. Jesteśmy obok posiadłości Weird Smasha i mamy wszystkie posążki jak na razie. Dobra, wszystkie posążki są. Pogrupuj po trzy posążki według darów, które trzymają w dłoniach. Może przesuwać posążki według ścieżek tylko na puste miejsca. Według darów, które trzymają? Hmm. Tutaj zwierzęta. Czyli tu pewnie zwierzę ma być jakieś. Wąż właśnie. O. Idealnie. Co to jest? Symbol kropli krwi. Tu więcej chyba nic nie ma na dole. O, dobra, to mamy ten symbol. Coś tu w środku jest. Drewniane piórko razy dwa. Znaczy na dwa. Metalowy pręt. No tam gdzieś podłączył, ale nie ma gdzie. O. Prętem? O. Dobra. Tu już nic nie ma. Na dół nie ma co schodzić. Na dole mam jaskinię.
It's the Simpsons camper.
O.
How did it get here? And my car. Among dozens of others.
Tak, te wszystkie rzeczy. I mo- Jaskinia pełna aut. Wóz kempingowy Simpsonów i moje auto. Motylka? Dziura tu jest.
Co my tu mamy? Jest ksiądz, tak, pastor z Maple Creek. I mamy pręt metalowy. W samochodzie coś jest? Drodzy rodzice, je, drodzy rodzice, jesteśmy już na wybrzeżu. Dziś biwakujemy w starym skansenie. Trochę upiornym, dawno opuszczonym według Marka. Napiszemy znów wkrótce. Kochający Shannon i Mark. trzydzieści lat temu. M R. Amunicja. Mamy tylko jednego, drugiego. Tu nic. Chyba nic. Nie, coś jeszcze powinno być. Ten samochód. O, gdzie? Kluczyk by się przydał. Mam pręt prętem? Nie, no prętem nie. Raczej nie. Coś tam musi ważnego być jeszcze. Co tu jest? Dobra, mamy drewniany piórka razy dwa już. Tu coś będzie do ułożenia pewnie. Tu mamy jeszcze jednego hosa? Tak. Runiczny dysk, strój rytualny, szkielet, parasol, demon, dywan, kielich, harfa, dudy, lalka, łapa i kiel, kieł. Dysk. Jest demon. To się otworzyło wcześniej. Dywan. Buty. Strój jeszcze. Dudy. Wow. Co tu jest? Harfa, dobra. Kielich. Parasol. Parasol bym musiał jakiś dysk czy coś. Jakiś strój jeszcze musi być. Lalka. Tu jest, dobra. Ma maskę, ale stroju cały czas nie ma. A, o. Teraz mam ubranego. Szkielet by się czymś właśnie... O, tym. Mamy szkielet. Łapa i kieł. Wąż to chyba nie. Łapa i kieł potrzebne jeszcze.
Skieł. Jeszcze łapa. Gdzie może być łapa? Jakiś rysunek też może być oczywiście. To gdzieś mamy posążek, ale to chyba nie. To chyba też nie. To wygląda tak samo, sakiewki jakieś tu są. O, jest łapa, rysunek, wiedziałem. Mamy kamienny krążek. Kolejny. Znów do jaskini? Ale tego nie otworzymy, niestety. O, chyba że tu. Dobra, na razie nie wiemy co dalej. Ale możemy dostać się do dowodów znowu. Mamy kolejne. Jaskinia pełna aut. Yy, to z moim autem. To miejsce zbrodni?
First the bodies, now dozens of abandoned cars.
Okej.
It's starting to make sense. Illusion. So this is how the whole thing works. The ruined and deserted park veils itself with an illusion of prosperity, sometimes luring in unwitting travelers just passing by. Then the illusion fades, revealing the true darkness underneath. But for the innocents who get trapped here, it's already too late. Like flies caught in a spider's web. The spider is already on its way. The cars of the dead are dumped deep in a cave.
Their bodies are left in the catacombs to rot.
There's only one more question then. Why?
The only place where you might find the answer is Whitmarsh's mansion. You have no other option but to break inside.
No dobra. Tak samo to miejsce. Czyli pastor. Pastor może być jeszcze... No nie, raczej nie tu. Literką z miejscem to nie. Ale M R się zawsze przyda. No to raczej też nie. To nie. Tu nie. To wszystko mamy. Ale te inicjały mi pasują do tego, tylko nie da się niestety użyć. O, dało się użyć, dobra. Co my tu mamy? Zakochani dwudziestolatkowie wyglądają na takich szczęśliwych.
Dobra, mamy wnioskowanie następne.
The ticket seller.
O.
That must be her in the picture. And in this photo, it's the same person.
Where did you find it?
Down there, in the dungeon. They were engaged.
It's as I feared. She's a victim, then. Why would Whitmarsh keep her alive?
Wait.
I don't remember why, but I must watch. I must watch. If anything happens, I must.
A watchman. Evidence. This is referring to her. She had all that stuff from the victims' cars with her. This is the evidence being referenced here.
This has to mean Whitmarsh is compelling her. He uses her as a watchdog to alert him if anyone enters the park, and to keep an eye on them once they're inside.
But she still retains some of her memories. She remembered the locket.
You could try to bring her back. Memories, even the harmful ones, may break her hypnosis, which Whitmarsh has no doubt exploited.
Zyskałeś, znalazłaś przydatny przedmiot, pamiątka bileterki. Okej. Raczej nie tu i raczej też nie tu. No nie. Mam pamiątkę bileterki. To się tego rzucić nie da. Coś jest? Nie. Coś nowego. Tu coś znowu będzie? Tak, bez klucza nie otworzymy, ale... Nie otworzymy, ale można jej dać tą pamiątkę. O. Dobra, można tu włożyć najpierw to. I mamy labirynt. Użyj strzałek i doprowadź krew do serca w miejscu oznaczonym dużymi kółkami. Mechanizm zadziała, gdy wszystkie trzy krople będą przylegać do serca. Hmm. Hmm.
Hmm, ja myślałem, że zejdzie to niżej, jak, jak będę poruszał tym, ale dobra. Jest łatwiej niż myślałem. Dobra, następny element mamy. Tam gdzie znowu jest? Tu nie, tu nie. Wróćmy może. O, dobra, tu H O S jest znowu. Nieskończoność. Fragment dysku, rubinowy krzyż, liść dębu. Pająk? Pająk. Yy, dziesięć. Kajdana eremita, prochy, piątka, lupa i wąż. Pająka już mamy. dziesięć jest. A, to piątka, tu dziesięć jest. Gwiazdka tu. Jest. Fragment dysku. Jeszcze jeden czerwony pewnie. Nieskończoność. Lupa jest. Wąż jest. Eremita.
Czymś podważyć trzeba by tamto. Dobra, jest trzeci. Rubinowy krzyż. Tak. A, albo rozwalić prochy. Liść dębu i kajdany. Dobra, liść dębu jest. Kajdany są. I mamy fragment dysku. jeden na trzy. Możemy zejść. Ja wiem, że możemy zejść. To nie ma po co. Chyba że prętem, no ale nie sądzę. Tu chyba już na razie nic nie ma. Mamy coś w tunelu. A, mamy, dobra, to tylko następna część historii.
Time passed. Months, years, decades and centuries. In the depths of their hideaways, the worshippers waited until eventually the time came when in their hearts they heard their master's call again.
Zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Coś ciekawego nam powie jeszcze?
Why illusion?
O.
Tell me more.
The park was abandoned before Whitmarsh conceived of using it as a trap. Had he revived it, the risk of the murders coming to light would have been much higher, because people would visit it deliberately, and every disappearance could be linked to this place directly. Now he only catches random passers-by, activating the illusion just before the gate pulls into their view. A camper or motorhome is the perfect target. Those are reserved for the longest trips. No traces are left behind. So, barring some freak incident like a police detective accidentally showing up. See what I mean? By the way, this should help you make your way to Whitmarsh's estate.
Dobra, mamy kolejną część dysku, drugą. Teraz ważne, aby fajnie jakby do biletarki tam dojść.
Może być nawet tędy. Chyba tu nic nie ma. Chyba coś będzie. Kruk. Tu coś jest? No chyba nie, no. No raczej nie. Tu nic nie ma. Nie ma, nie ma. Dobra. Szybka podróż.
I must report.
Tak, tak.
You.
Da się to? Da się? Da się, dobra.
I... I remember. Mark! It's Mark. I remember now. Where is he? We came here. He... No. A very long time ago. We camped here, in this abandoned old heritage park. Whitmarsh caught us. He killed my friend. And Mark, my fiancé. I was left alive, but I don't know why. How many years have passed? It's all so blurry, like a dream. No, a nightmare. <gasps> I feel it's a blessing just to breathe again. I've been suffocating for so long in the dark. The... Thank you. Whoever you are, and whatever you're doing here, I fear there's not much I can do for you in return. But take this. If you stumble upon my old van, maybe you'll find something useful there. How many years have passed? Please, I need some time to collect myself.
Dobra, mamy odzyskaną zgubę. Kolejny cel. Hmm. Oprzytomnić militerkę. Przywróć kobiecie wspomnienia. Dobra, za posiadłość, ratunek dla Beki. Drzwi do celi, tajemnice. Mhm. Miejsce mordu. Hmm, czyli wróćmy. Może to coś tu będzie ciekawego, ale chyba... Nie, tu jeszcze nie mamy nic. Tu też nie mamy raczej nic.
To warto było do tych podziemi znowu zejść. O tu właśnie. No i furgonetki. Dobra, mamy kluczyk. Co w środku było? Podnośnik. Lewarek. Tu lewarek włożyć? Tak. Wóz kempingowy. Ciekawe co w nim.
The Simpsons camper. It's ruined.
O! To jest worek mąki.
I remember this casket. It was under the bed when I first explored the camper.
Różowy plus niebieski równa się miłość, tak. Mamy to. Okej. Małego. Dobra. Mamy zdjęcia. I z tatą. O.
Becky and her mom. I remember being that age. We didn't always get along when I got older. But they look happy here, like best friends.
Czyli po prostu duży pasuje w małej. To, to było do odblokowania tutaj. Dobra, zabieramy pierścionek z diamentem i nożyczki. Tylko zdjęcia. Nie możemy tych zdjęć zabrać? Chyba nie. To było tyle tutaj. Motylek następny, numer dwadzieścia dwa. Motylku coraz więcej w jednym miejscu jest. Przetnijmy. Dobra, mam gaśnicę. Coś tu chyba jeszcze będzie. Ja bym to zabrał w całości, te motylki, ale... To więcej nic nie ma na tych zdjęciach, ale... Sobie przyglądać. Mąką raczej nie posypiemy.
Okej. No kropka z coś jeszcze jest, no ale pieczątka z diamentem tutaj nie włożę raczej. Gaśnicą też trochę bez sensu było. I mąką też raczej nie posypiemy. Chyba że mąką jakieś to miejsce. O, tu jakiś motylek jest w ogóle. Jakieś rysunki są na dole. Ale chyba nie o to chodzi. Chyba nie. Coś jest? Chyba nie. Jakby tu coś? O! Tylko co to dało? A, dobra. Teraz się odkryje. Jak to ułożyć? Obróć kamienie, kamienne krążki tak, aby ustawić je z przedstawionej kolejności. A, czyli to musi być pierwszy. Najlepiej, najlepiej łapać za górę. Potem ten. Potem kółko. Potem to obrócić tylko. O! Dobra, następny kamienny krążek mamy. Element znaczy płaskorzeźby i tej bramy. Ale to co dalej, to zobaczycie w kolejnym odcinku. Tak więc dzięki za dzisiaj i do, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę. I na razie hej!